Siemanko, Piątka. Kolejny dzień, kolejny odcinek. Dzisiaj trochę połowimy i pouderzamy w kamienie. Zapraszam do oglądania. Dobra, to zrobimy teraz główną misję jakąś, ale ten strach na wróble, gdzie on jest? Czekajcie. O, widzę go. Nic interesującego. <laughs> Zeksen, jak ty mówisz, że masz problem z polskim, to znaczy, że ty w jakichś innych językach coś obsługujesz? Nie tylko po polsku? Czy tak po prostu, że ze zmęczenia? Tak z ciekawości pytam. Tutaj ma te grzyby. O, hiszpański. Hiszpański spoko. Angielski, niemiecki. Niemiecki dla mnie, no, nie do ogarnięcia, nie? No to ogólnie z polskim, no to tych języków. No to sztosik. Dobra. Teraz będę miał problem, jak się tam dostać.
Guildmaster, a powerful man.
Ale niestety jest jeden problem. A teraz poszukamy sobie tej głównej misji. Tylko ja zawsze mam problem, zawsze miałem problem, jak byłem tutaj, dostać się gdziekolwiek, gdzie oni chcieli, żebym szedł. Trochę nie ogarniam tej mapy. Może by te... O!
Get away with you!
Tu Harry Pottera, ostatnio to mówiłem, tu Harry Pottera kręcili.
Beer would be nice. Just another fool.
Tylko skopiowali te stoły, nie? Żeby wyglądało, że jest ich więcej. Tak było.
Careful now.
O, chyba tu, nie? Wieża, dobra. No tak, no to tak zejdzie.
No i... O, mam schody. Ja chyba z tym kolesiem z henną muszę gadać, nie? On ma tą hennę rozlaną na twarzy. <coughs> Elo?
So, you really found your sister? <laughs> I'd never have imagined her living among bandits. You've really come a long way these last few years, haven't you? People are starting to ask when they'll see you in the arena, out in Witchwood. But before you go wandering again, I've left a quest card of my own. A favor, if you will. An old friend of mine has gone missing. Calls himself the Archaeologist. He may have stumbled onto something big, perhaps big enough to put his life in danger. There's a rumor that he may be hiding somewhere in Witchwood. That is, if he isn't dead already. You can use a Cullis Gate to get there. I only hope it isn't too late.
No, to będzie spoko.
You've received a new quest card.
Dobra. Zejdziemy do niego. Nie muszę się teleportować. Chyba trafię. No, nie tu. Tu? Nie, dobrze, tu.
I've got my eye on you.
Don't want this
Get out!
I'd like a cold drink, please.
Zobaczymy, czy można sobie coś polepszyć. Jak ogólnie się Wam podoba ta gierka? Mimo... Ciężko ją tak określić po tylu latach, ale sobie wyobraźcie, że jest te 15 czy nawet więcej lat temu i właśnie w coś takiego gracie, nie? To jakbyście sobie wyobrazili, to co sobie pomyślicie o tej grze? Wykupię szybkość. 8700. 8700. Dobra, może być. Szybkość mam. I kupię sobie to. <laughs> No bo no co ci poradzę, no tyle mam lat, więc no. Więc najprawdopodobniej dlatego to polubiłem. <laughs>
Get out!
Czemu mam stąd wyjść? Czemu on mi tak brzydko powiedział?
Meet the archaeologist.
Dobra, to co? Lecimy dalej, nie? Jeszcze jedną misję zrobimy. Lekko. Tu jest najbliżej. No, zauważyłem właśnie, no.
Rumor has it that somewhere in Witchwood there is a sword that only a true hero can acquire. There is a temple in Witchwood that is supposed to give spiritual strength. Be warned, some gods can be fickle.
Na razie Zmuges, dzięki. Do zobaczyska następnym razem. O, co się dzieje? Ała.
Hero, your will energy is low. Watch that.
O kurde, nawet nie wiedziałem tego, że mogę kamienie odbić.
You are clearly becoming adept with combat multipliers.
Kurde, to tak jest, człowiek już kilka razy w to grał, a zawsze czegoś się nowego dowie, nie? Spoko opcja.
Kurde. Ale że ty miałeś tam 60, 80 X, no to szacun nadal, to potwierdzę. No gin, gin, gin. Jest okej. Nie no, ogólnie szacun, szacun. A to też grałeś już tak dawno, dawno, dawno temu, czy jakoś niedawno w to zacząłeś grać? W sensie, czy już grałeś, jak ona ledwo co wyszła, czy później trochę?
I only open to those who know my name. If you know it, find and hit the magic stones to spell it out.
Kurde, nie pamiętam tej zagadki. Okej.
Only one person knows my name, but I doubt you'll find him, even at the Temple of Avo.
Imię, ale mówisz o tych drzwiach, czy o questie, którego robię? A ja muszę wejść przez te drzwi, tak?
A nie, bo ja muszę te kamienie. O kurwa. Muszę odgadnąć jego imię, tak, uderzając w dane kamienie, nie? Tak to było. Po kolei jakoś. Dobra. O! Jakiś młot. Dobra, zobaczymy. Czekaj, nie tu. Zaczniemy od tego.
I.
I.
H.
H.
D. S. I. H. T. S.
Dupa. Pójdziemy tu.
H. I. D. H. I. T. S. Hits.
Dzięki.
So you worked out my name. Big deal. In you go.
So, you found me.
That's just grand. If you can find me, so can they. I should never have started studying the focus sites. But how was I to know Jack was interested in them too? Yes, Jack of Blades. Look, I have no time to explain. You can read my journal if you want.
Co 2-3 dni
I don't want it anymore. Now, if you'll excuse me, I'll be off.
streamuję. Myślę, że będę częściej, może nawet dziennie, ale nie tak długo jak na pewno w sobotę, w niedzielę jednak praca i obowiązki dzienne.
It's not safe for me here anymore. Thanks to you.
Ale tak mam niby to zapisane w tym harmonogramie, ale muszę to zmienić. Ogólnie wrzucić nie jaką grę będę grał, tylko że kiedy gram. Z reguły w tych godzinach właśnie. Pozwala mi czas, żeby grać jak już mogę. Docelowo za jakiś czas pewnie będę chciał dziennie, ale myślę, że też potrzebuję trochę czasu, żeby coś na YouTube'a wrzucić, bo też bym chciał z tych streamów sobie porobić jakieś szociki i tam powrzucę na moje konto. Ale na chwilę aktualną to tak 2-3 razy w tygodniu. Kompletnie nie pamiętam tej misji.
Check the guild for more quests.
W sensie tej misji, no, tych drzwi, tego miejsca tutaj. Kompletnie tego nie pamiętam. Pamiętam, że te imię trzeba było odblokować, ale mam łopatę już i wędkę, ale kurde nie zauważyłem nigdzie żadnych bąbelków w wodzie. A z łopatą nie pamiętam, jak to było. Sobie ostatnio kupiłem. Dobra, chyba wszystko, nie? Chciałem włączyć teraz te wiedźmińskie zmysły. Chyba wszystko.
<laughs> To co? A jak się teraz używało tą wędkę zasraną? O. Mamy to. Łowimy klimat. Czekaj, muszę ogarnąć, jak się to robiło, bo nie pamiętam. A tu można dodatkowo kołowrotek sobie dokupić? To nawet nie wiedziałem. Ale ciągnie. Siur, zerwało mi linkę. Jeszcze raz spróbuję. To jest chyba ryba. Wiem, wiem, wiem. Już, już, już ogarniam. Myślę, że teraz się uda. Do trzech razy sztuka. O, coś się ścięło. Ścięło mi grę. Coś, jeszcze raz. Coś się... Rybka mi się w ogóle nie pokazała na początku. Niedobrze. Do czterech razy sztuka.
I ten klucz tak ciągnął? To jest niemożliwe. <laughs> Haha, złowiłem. To co? Na dzisiaj kończymy. Dzięki za oglądanie i do zobaczyska jutro. To już koniec. A ja zapraszam jak zawsze za tydzień o 17 na nowy filmik.